Agnieszka ma taką tezę, myślę, że bardzo głęboko uzasadnioną, że bardzo wiele problemów życiowych naszych bierze się stąd, że jesteśmy niewysłuchani przez tych, którym ufamy, przez tych, którzy są nam najbliżej, którzy powinni nam pomóc rozumieć świat, a może nawet nie tyle świat, co też ważne, ale samego siebie i tego, co się dzieje w naszej emocjonalności. Agnieszko, skąd w nas, rodzicach, tyle obawy, by wejść na tematy poważne, albo by inaczej, potraktować poważnie te małe problemy małych dzieci?
To jest bardzo ciekawe pytanie, więc gratuluję. <laughs> Dobra myśl.
Dziękuję, no, fajnie, mam ciekawe pytanie. <laughs> Odpowiedź będzie jeszcze ciekawsza.
Mam na, taką nadzieję. Dużo się bierze z historii tak naprawdę naszego kraju, bo tutaj jakby są te korzenie, gdzie nasi dziadkowie, pradziadkowie byli w takiej gonitwie walki, walki o nasz kraj, walki też o rodzinę, o bycie, o tą niezależność, solidarność, wyzwolenie i tym podobne hasła, niepodległość.
Niepodległość
I to prowadziło, że my byliśmy jako społeczeństwo cały czas w walce dla dobra narodu, dla dobra społeczeństwa. I bardzo często wiemy, że ta walka to jest ten moment, kiedy my zapominamy o sobie. My skupiamy się na tych celach, które są bardzo...
górnolotnych, dalekich, choć ważnych.
Dokładnie. I tak naprawdę w tamtych czasach nikt nie zastanawiał się nad tym, czy mi jest dobrze, czy mi jest źle i skąd to się bierze, tylko wszyscy w tym poczuciu jedności braliśmy i walczyliśmy. Natomiast to jest też to, co my dzisiaj odczuwamy i rozmawiamy, też taka spuścizna, że nasi dziadkowie, nasi rodzice, nikt ich też nie uczył rozmawiać o tym, co oni czują, jak reagują w trudnych sytuacjach, tylko byliśmy w tym faktycznie ferworze walki i teraz, kiedy możemy żyć w wolnym kraju, doświadczać, wiadomo, że każdy z nas ma różną sytuację życiową i tego nie negujemy, ale kiedy coraz więcej mówi się o emocjach, o tym, jak ważne jest zrozumienie siebie samego i o tym, żeby zmieniać świat, to ta zmiana świata zaczyna się tak naprawdę ode mnie samego. To są moje małe i większe walki. Okazuje się, że trudno nam jest e, rozmawiać o tych rzeczach trudnych. I to, co powiedziałeś i co, o czym rozmawialiśmy w kuluarach, że jaka jest, jak my jako rodzice się wyrywamy bardzo często z tą ochroną, to ten moment, kiedy na przykład dziecko biegnie i upadnie, no co pierwsze mówimy?
Nie płacz, nic się nie stało.
A ono, jak to nic się nie stało? Przecież ja upadłem, czuję dyskomfort, mam zdarte kolanko, mnie to boli i ma prawo boleć. Mam ukochanego swojego misia, któremu oderwało się oczko. I co mówimy?
Mama ci kupi nowego,
Mama ci kupi nowego, albo znów to charakterystyczne, nic się nie stało. A to znów się stało, bo to był ten ukochany, jedyny misiu, który w trudnych chwilach mi towarzyszy, którego ja całym sercem przytulam.
który ma teraz nie tylko klapnięte łóżko, ale i wydłubane oczko.
Dokładnie. I to jest realne przeżywanie i realne emocje tego dziecka. I teraz od tych małych rzeczy, od tego misia, od tego upadku na chodniku zaczyna się tak naprawdę cała jego edukacja. Ten moment, kiedy mu pokazujemy, że masz prawo płakać, to musiało boleć.
Tak trafić do tego nastolatka, przyjmijmy, z którym nie mieliśmy kontaktu, gdy miał sześć, siedem, dziewięć czy jedenaście lat. Czy te y, rozpadliny są do zasypania, czy ten rów mariański jest do pokonania?
Mhm. Na pewno w takim wypadku, kiedy mówimy o nastolatku i o tych epizodach depresyjnych, które dotyczą nastolatka, to będzie bardzo potrzebna praca systemowa, w ujęciu systemowym, czyli z jednej strony psychoterapeuta będzie pro, e, pracował z naszym nastolatkiem, ale też i z rodzicami, bo to, co jest ważne i o czym musimy pamiętać, to to, że każdy z nas jest inny, a to, jacy jesteśmy dzisiaj, to jest nasze doświadczenie życiowe, to jedno, ale to jest nasz temperament, osobowość i to, co jest bardzo ważne, to jest to, co nam mówiliśmy na początku o misiu, kolanku, to jest styl przywiązania. Jeżeli ten styl przywiązania nasz będzie bezpieczny, to nawet w takiej trudnej, skrajnie trudnej sytuacji możemy liczyć na to, że ten nastolatek da nam e, odpowiednie sygnały: mamo, tato, coś się ze mną dzieje, nie mam siły i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Bardzo ważne jest też to, myślę, żeby zwrócić uwagę i umieć rozpoznać, czym są na przykład myśli suicydalne od myśli rezygnacyjnych.
Myśli samobójcze od myśli y, rezygnacyjnych.
Tak, i te myśli rezygnacyjne to jest ten moment, gdzie nam się już pali żółte światło i to jest taka ostatnia prosta, gdzie tak naprawdę możemy jeszcze coś zrobić. To jest ten moment, kiedy ktoś mówi, że mam dość, najchętniej bym pojechała, rzuciła to wszystko.
Mhm.
Moje życie nie ma sensu.
Jest poczucie takiej straty celowości, ważności, że najchętniej wzięłabym to wszystko, wrzuciła i zniknęła. Albo jakbym szła przez pasy i co by było, gdyby potrącił mnie samochód. To są te myśli rezygnacyjne, które mówią: naprawdę twoje dziecko jest w ciężkim stanie i potrzebuje pomocy. I ważne jest, aby to, o tym z nim porozmawiać, że twoje życie jest dla mnie ważne, że chcę ci pomóc, powiedz, co mogę zrobić, że może pójdziemy właśnie do lekarza psychiatry. Obalmy też te tabu związane psychi- z lekarzem psychiatrą, że nam już się kojarzy wariatkowo i tym podobne epitety, a to jest jedna ze specjalizacji medycznych. To jest lekarz, który tak jak inny lekarz zajmuje się danym częścią naszego ciała, układu, tak tutaj ten lekarz psychiatryczny może nam pomóc od, po, po pierwsze zdiagnozować naszą chorobę, po drugą dobrać odpowiednie leki i w końcu leczenie tutaj terapeutyczne. Natomiast kiedy już ktoś mówi jasno i konkretnie, że chce odebrać sobie życie, że to nie ma sensu, to nie boimy się, tylko wprost zadajemy, czy ty wiesz jak, czy masz plan. Jeżeli ta osoba daje nam sygnał, tak, mam, pytamy się chociażby jaki. I jak już widzimy, że ona wie, kiedy jedzie dany pociąg, kiedy ona zaczyna się interesować konkretną farmakologią, to nie czekamy i numer alarmowy sto dwanaście dzwonimy i działamy już w sposób konkretny, bo to jest zagrożenie życia dla, i zdrowia dla tej osoby. Więc w takich momentach, kiedy dostajemy sygnały, że coś się ze mną dzieje i ten bezsens przychodzi w myśli samobójcze, działamy konkretnie i stabilnie.
Depresja jako fioletowa mgła, jak to powiedział Bill W., jest oczywiście wyleczalna, ale z pewnością nie jest to choroba, którą można pokonać pod tytułem weź się w garść, przestań się nad sobą użalać. To nie jest dobra recepta, żeby pomóc depresantowi. A jak można mu skutecznie pomóc w chwili, gdy rzeczywiście to jest już choroba, a nie tylko nostalgia jesienna?
Mhm. Po pierwsze jest to, y, musimy być bacznymi obserwatorami. Musimy siebie tak naprawdę znać i zauważyć, że ten y, czas takiego spadku nastroju, kłopoty ze snem, że to, co nas dawniej cieszyło, dziś już nie cieszy, że utrata jakiegoś celu w życiu przedłuża się, że to nie jest, że trwało dzień, dwa, trzy, tylko jak już widzimy, że to się przyciąga takie dwa tygodnie, my tu mówimy o takim już, e, takim powiedzmy granicy, e, żeby mówić właśnie o epizodzie depresyjnym, To warto z tą osobą porozmawiać.
Mhm. Epizod. Mhm.
I warto tutaj też sobie spojrzeć w ogóle, jacy specjaliści depresją się zajmują. Bo na początku, i to jest zawsze pierwsze, co ja bym powiedziała, taki must have, który trzeba zrobić, to są badania laboratoryjne.
Mhm.
Z tego względu, i to jest coś, od czego każdy lekarz też zaczyna, że niedobory chociażby związane z różnymi hormonami, hormonami tarczycy, niedobory witaminy D trzy, e, niski poziom żelaza mogą dawać obraz e, depresyjny, ale jakby źródło ich jest w chorobie, w naszym ciele.
Mhm.
Więc pierwsze, co robimy, to faktycznie pogłębiamy naszą diagnostykę i sprawdzamy, czy oby na pewno w tym naszym układzie hormonalnym wszystko jest w porządku. Jak jest w porządku, mamy pogłębiony wywiad, to faktycznie depresję stwierdza przede wszystkim lekarz psychiatra. I żeby w ogóle zająć się tą chorobą, potrzebna nam jest współpraca taka dwutorowa. To jest farmakologiczna, bo tutaj potrzebujemy tego wyrównania, ustabilizowania tej osoby, a z drugiej strony jest ta psychoterapeutyczna praca i pamiętajmy, że i tu jest coś, co zawsze się myli. Psycholog i wspiera psychologicznie, ale bardzo często jest to wsparcie tu i teraz. Interwencja kryzysowa to jest ten moment, kiedy my wchodzimy. Natomiast psychoterapeuta jest to znacznie, in, po pierwsze, inna osoba, która się zupełnie czym innym będzie zajmowała, bo ona faktycznie będzie wchodziła w źródło tego problemu, skąd się wzięły takie, a nie inne myśli i skąd właśnie jest to źródło chociażby depresji, gdzie go szukać. Większość naszych komunikatów, sposób w jaki e, rozmawiamy, odczuwamy siebie, to komunikacja niewerbalna. I o ile słowa możemy sobie przeczytać, o tyle my tu rozmawiając patrzymy, łapiemy kontakt wzrokowy, uśmiechamy się do siebie, wysyłamy sygnały, hej, ja tutaj jestem, słucham ciebie, rozumiem, mam pytanie, jestem tobą zainteresowany, jestem z tobą. I nawet ja w większości, na początku zwłaszcza pracy w żałobie, kiedy jesteśmy w tym etapie buntu, takiego poczucia bezsensu, że moje dziecko zmarło, to bardzo często czym pracujemy? Ciszą.
Mhm.
Tym, że milczymy razem i doświadczamy swojego bycia.
Byciem.
To, że ja mogę dotknąć tej mamy, przytulić, położyć rękę na ramieniu, dać taki sygnał do ciała, że nie jesteś w tym sama, bo słowa Bardzo często te słowa dopiero do, one stają się ważne na kolejnych e, dniach, fazach przeżywania naszej żałoby, a na początku potrzebujemy e, tego bycia tu i teraz i doświadczenia e, bliskości drugiej osoby, no a tu maszyna nam tego nie da. To będzie faktycznie ta iluzja.